Cześć. Francja jeden, Wielka Brytania zero. Odnosi się to do skutku wojny o kolonizację Madagaskaru, która odbywała się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Interesy obu tych wtedy światowych mocarstw były zgoła odmienne. Francuzi przede wszystkim stawiali na rozszerzenie wpływów gospodarczych i agrarnych, między innymi produkując i inaugurując plantacje trzciny cukrowej, kawy czy wanilii. Mieli też chęć, aby poszerzyć wpływy kulturowe, wprowadzając język francuski na wyspę, chrześcijaństwo i tak dalej. Anglicy byli bardziej pragmatyczni. Tutaj chodziło tylko o handel, o wzmocnienie szlaków handlowych i wolumenu transakcyjnego pomiędzy Azją, Afryką a Europą. Finalnie musiało dojść do tarcia. Francuzi mocno, o, Anglicy, przepraszam, mocno ograniczyli wpływy francuskie, a Francuzi doprowadzili do kolonizacji Madagaskaru, którą utrzymali do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku.